Zadanie trzydzieste trzecie. Czworokąt A B C D jest trapezem równoramiennym, który nie jest równoległobokiem. Jest trapezem równoramiennym, który nie jest równoległobokiem. Dobra, schematyczny rysunek. Może się uda bez układów współrzędnych, bo widzę, tu są jakieś współrzędne punktów. Jest trapez mniej więcej równoramienny. To jest rysunek poglądowy. Yy, dobra, A B C D tradycyjnie. A, B, C i D. Wiedząc, że podstawami trapezu są odcinki A B i C D. O, trafiłem. Przy czym A to jest minus dwa i minus cztery. No to minus dwa, minus cztery. B siedem i pięć. Oraz D to jest minus jeden i dwa. Oblicz pole oraz obwód tego trapezu. Hmm. Dobra. Pole i obwód. Yy, on jest równoramienny. W takim razie, jeżeli sobie opuścimy wysokości, to to ramię jest takie samo jak to. Hop i hop. No to w takim razie te odcinki tu x i x. Będziemy liczyć obwód, a zatem na pewno możemy ze wzoru na długość odcinka w układzie współrzędnych obliczyć A D, czyli ramiona, A B, czyli dłuższa podstawa, C D. Nie mamy współrzędnych C, więc tego nie zrobimy jeszcze. Ale tym będziemy się martwić później. Zaczniemy w takim razie od A B. No to A B. Te, te macie ten wzór w karcie wzorów maturalnych. Generalnie to wynika z twierdzenia Pitagorasa, więc, więc jak najbardziej można sobie jakoś tam wyprowadzić, żeby zrozumieć, czy coś takiego. Ja już pojadę z gotowca, więc mamy tak. A B, czyli druga współrzędna, dru, drugi punkt siedem. Odjąć minus dwa, czyli będzie plus dwa. Całość do drugiej, plus i znowu pięć, dodać cztery do drugiej. No i co my tu dostaniemy? Tu dostaniemy dziewięć, tu dostaniemy dziewięć, czyli dostaniemy mm, pierwiastek z dwa razy osiemdziesiąt jeden, czyli to jest dziewięć pierwiastków z dwóch. To jest nasze A B. Nasze A D, czy nasze ramię, to analogicznie, też ze współrzędnych, no to lecimy. D jako drugi, czyli będzie mm, minus jeden, plus dwa do kwadratu plus i dwa plus cztery do kwadratu. Hop, to jest cały ten pierwiastek, hop, hop, hop. I co my tu mamy? dwa odjąć jeden, jeden, sześć. No to mamy pierwiastek po prostu z miłej liczby trzydziestu siedmiu. Dobra, mamy A D, mamy A B, czyli B C też w sumie mamy, bo są takie same. Szukamy X. I generalnie, żeby to zrobić, proponuję, tutaj mamy wysokość, ona też nam się przyda, bo musimy policzyć przecież pole. Proponuję obliczyć współrzędny punktu N, który jest tu. Dzięki temu będziemy mieć jego współrzędne i obliczymy wysokość. A zrobimy to w ten sposób, że prosta D E jest prostopadła do A B. To to może zapiszę. D E jest prostopadła do A B. Ale nie mamy prostej A B. I to właśnie zrobimy. Równanie kierunkowe prostej w układzie współrzędnych to jest A X plus B. Może zmienię kolor, będzie czytelniej. I teraz podstawiam do, do tych dwóch punktów, tak? Bo będziemy robić właśnie prostą A B. No to prosta A B ma się tak, czyli minus cztery to jest y z A, to jest minus dwa a plus b. Następnie mamy piątkę w B jako y, siedem a plus b. No to hop. No i mamy układ równań. Z jednego, z pierwszego równania tradycyjnie wyznaczam b, czyli mamy minus cztery plus dwa a i to b podstawiam do drugiej linijki, czyli mam pięć, siedem a odjąć cztery plus dwa a. Porządkuję, czyli wychodzi na to, że mam dziewięć a jest równe dziewięć, czyli a jest równe jeden i na tej podstawie mam b. Jeżeli to jest jedynka, no to mam minus cztery plus dwa, to mam minus dwa. Zatem równanie prostej A B to jest x odjąć dwa. No to w takim razie, skoro ustaliliśmy, że D E jest prostopadła do A B, no to współczynnik kierunkowy, no to tutaj o, tu będzie A jeden, na potrzeby tutaj wytłumaczenia A jeden, no to wiemy, że A dwa razy A jeden ma nam dać minus jeden. No to w takim razie, czy musi być A dwa, żeby po pomnożeniu przez jeden było minus jeden? No jasne, musi być minus jedynką. No to mamy już, że Y, że D E w D E w tej prostej, że Y to się równa minus X plus B.
I mamy współrzędny punktu D i jego podstawimy i będziemy mieć też tą prostą. Czyli mamy minus, nie minus, dwa po prostu. dwa jest równe minus minus jeden plus b, czyli b to się równa dwa. Tu z tego dostaniemy jedynkę, przeniosę na, na, do dwójki, czyli będzie minus jeden, czyli wychodzi na to, że to jest po prostu jeden, czyli prosta D E to jest minus x plus jeden. No dobra, no to teraz tak, jakby do tego yy, dopisać prostą A B, co ja właśnie czynię, i zrobić z tego układ równań, to dostaniemy punkt E. I to jest punkt E. No to po rozwiązaniu tego przyrównujemy jedno do drugiego, no to mamy x minus x plus jeden jest równe x odjąć dwa. No to w takim razie mm, tu będzie minus dwa x jest równe minus trzy, czyli x będzie trzy drugie. No to y, która będzie prostsza, y to będzie trzy drugie, obojętnie w sumie, yy, czyli minus trzy drugie, podstawię do pierwszej, do tej tutaj to yy, plus jeden, czyli minus półtorej plus jeden to jest minus jedna druga, czyli w takim razie E tutaj to jest półtorej i zero pół. Tu zrobimy średnik, co by było czytelnie. Hop. Mm, minus, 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 minus. Zjadłbym go. O, hop, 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 hop. Dobra. No to mamy nasz punkt E. Dzięki temu jesteśmy w stanie z tego samego wzoru co tu obliczyć jego długość D E. No i to właśnie też zrobię. Będziemy mieć wysokość, a zatem D E, no i z tego samego wzoru. Czyli trzy drugie plus jeden do kwadratu plus minus jedna druga minus dwa do kwadratu. Pierwiastek oczywiście tak przedłużam. I w takim razie co my tu mamy? Tu mamy dwa i pół, a tu mamy minus dwa i pół. Ale wszystko jest do kwadratu, czyli wyjdzie ta sama liczba. Czyli w sumie to będzie dwa i pół do drugiej plus y, razy dwa, bo dwa razy ma taką sytuację, czyli wychodzi na to, że mamy dwa i pół pierwiastka z dwóch. Mamy nasze D E. W takim razie mamy wysokość. Czy do pola możemy startować? Jeszcze nie, bo nie mamy tego x. No to już musimy znaleźć ten x. Ale skoro mamy A, B, to teraz obliczymy sobie A E, czyli ten tutaj czarny odcinek.
I wiemy, że jeżeli on jest równoramienny, to on dokładnie jest tutaj też. To wtedy sobie odejmiemy te dwa czarne od A B i będziemy mieć x. Dobra, tylko ja sobie zrobię trochę miejsca, czyli przesunę się tutaj hop, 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 hop z całą moją tablicą. No i lecimy dalej. Może ma mała zmiana koloru, żeby to też było czytelne. Czyli A E. A E. Czy jesteśmy w stanie to obliczyć? Jesteśmy, bo mamy A, mamy E, czyli luzik. Znów ten sam wzór na długość odcinka. No to lecimy. Co my tu mamy? No to yy, hmm, hmm, hmm. To będzie trzy drugie plus dwa do drugiej plus minus jedna druga plus cztery. Też do drugiej. Oczywiście przedłużam pierwiastek, hop, hop, hop. I co my tu mamy? Yy, półtorej plus dwa, trzy i pół. cztery odjąć pół, trzy i pół. I teraz znowu, o, znowu ta sama sytuacja. Mamy pierwiastek trzy i pół do drugiej i dwa razy, bo dwie takie sytuacje mamy. No to wychodzi na to, że mamy trzy i pół pierwiastka z dwóch. Mamy to. Yy, dobra, mamy A E. No to w takim razie nasz x to jest A B odjąć dwa A E. No to lecimy z tym koksem. A B, gdzie to jest? dziewięć pierwiastków z dwóch. Odjąć. No i dwa A E, trzy i pół razy dwa to jest siedem, czyli siedem pierwiastków z dwóch, czyli wychodzi na to, że x to jest po prostu dwa pierwiastki z dwóch. Hop, mamy to. A zatem, dobra, obwód. Mm, będzie milusio z tymi pierwiastkami. Yy, co my tu mamy? Na pewno dwa razy A D. dwa razy A D, A D, proszę pana, yy, plus A B i plus D C, czyli nasz x. No to podstawiamy i lecimy. dwa razy A D. Widział ktoś A D? A D jest tu. Dwa, dwa pierwiastki z trzydziestu siedmiu. Może zmylić taka liczba na maturze. A B to było dziewięć pierwiastków z dwóch i dwa razy D C. Nie. Nie, nie, nie. D C, po prostu x. Plus dwa pierwiastki z dwóch, czyli wychodzi na to, że mamy dwa pierwiastki z trzydziestu siedmiu plus jedenaście pierwiastków z dwóch. Dobra, to jest obwód. No to jeszcze przesuwamy, żeby obliczyć to piękne pole. Czerwonego dawno nie było, no to pole to się równa A plus B, czyli x plus A B na dwa I razy wysokość. No to x. Nasz x to jest dwa pierwiastki z dwóch plus A B, czyli dziewięć pierwiastków z dwóch na dwa razy h, a naszym h to jest D E i to jest dwa i pół pierwiastka z dwóch. Mm, milusia. No to co mamy? jedenaście pierwiastków z dwóch razy dwa i pół pierwiastka z dwóch na dwa. No to to, co warto zwrócić uwagę, to że pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to jest dwa, więc to się skróci po prostu z tym i będziemy mieć jedenaście razy dwa i pół i zrobimy to na zwykłych, czyli jedenaście razy pięć drugich, to jest razy, czyli mamy pięćdziesiąt pięć drugich, czyli dwadzieścia siedem i pół. I to jest nasze pole.